Z tej strony Mirosław Skwarek. W tym odcinku chcę Ci powiedzieć o takich 7 rzeczach, które niszczą Twoją dyscyplinę. Temat ten dlatego, że właśnie skończyliśmy rejs na katamaranie, pierwszą edycję, rejs z ekspertem. Ja byłem w tym przypadku takim ekspertem i od TikToków, i od budowania lejków sprzedażowych, ale też przede wszystkim od takiego budowania mindsetu milionera. I mam dużo wniosków. Ja tak lubię czasami po prostu po rozmowie z jakąś tam grupą osób, czy z konkretnymi osobami, mam coś takiego, że godzinę po zastanawiam się, ok, co wyniosłem, co mógłbym zanotować. Często też notuję, ale tak mi się wydaje, że muszę po prostu trochę poczekać, że mi się to ułożyło i gdzieś na przykład po 48 godzinach na spokojnie przychodzą pewne wnioski. No i gdzieś tam zauważyłem, że ta kwestia dyscypliny jest tutaj bardzo ważna i to jest często problem dla wielu osób, dlatego Ci opowiem o takich 7 elementach, rzeczach, które niszczą tą dyscyplinę. No i też ja jestem teraz takim przykładem, że jestem na Martynice, jestem w hotelu. Wcześniej nagrałem też poprzedni odcinek, to już w kajucie, na katamaranie, więc też niezbyt takie sprzyjające warunki, pomimo że katamaran oczywiście wszystko fajnie, no ale gorąco, upał, tu gdzieś jakaś lina ocierała się, było słychać silnik, no ale to jest właśnie ta siła dyscypliny, żeby w każdych warunkach. Teraz nagrywam akurat w hotelu. No i na przykład problem jest taki, że mój laptop, wyłączyła mu się całkowicie klawiatura. Chciałem sobie tutaj dokupić na Martynice, pojawił się kolejny problem, bo tutaj są francuskie klawiatury, a jesteśmy, Martynika podlega pod Francję, więc nie mogłem sobie dokupić żadnej klawiatury i teraz montuję akurat, no zrozumiałem, że montowanie podcastu nie potrzebuję do tego bardzo klawiatury, ewentualnie później do opisu, więc dzisiaj na przykład taką, jak robię zawsze mapę myśli w laptopie przed podcastem, no zrobiłem sobie w notatniku, więc wybrnąłem z tej sytuacji i te sytuacje mnie czegoś uczą. No i właśnie to jest ta siła dyscypliny, żeby nie odpuścić i jak sobie wypracujesz taką żelazną dyscyplinę, w moim przypadku teraz mówię o podcaście, ale mam wiele tych innych takich elementów mojej codziennej, tygodniowej dyscypliny, wieloletniej dyscypliny, na przykład webinary są dyscypliną, gdzie webinary robię od chyba już 14 lat, więc praktycznie nie ma tygodnia średnio, myślę, że kilka webinarów w tygodniu robię średnio, gdybyśmy tutaj użyli statystyki, więc mam wiele różnych takich rutyn i uważam, że to jest właśnie moja siła, nie jakaś inteligencja, nie jakieś strzały, nie jakaś błyskotliwość, tylko właśnie systematyczność, która buduje te wszystkie inne rzeczy, łącznie z finansami. Więc 7 rzeczy, które niszczą dyscyplinę, to jest to pierwsza kwestia, to jest to, że ludziom kojarzy się dyscyplina z czymś, co jest nudne. A jeżeli nie kojarzy się ludziom tak świadomie, że ktoś mówi, jeżeli będę ćwiczył codziennie, jeżeli będę biegał codziennie, jeżeli będę nagrywał podcast przez lata w każdy poniedziałek, jeżeli będę codziennie pisał, jeżeli będę codziennie nagrywał, to prędzej czy później gdzieś tam jest taka myśl, że to jest nudne, że się wypaliłem i tak dalej, czyli to też za chwilę dojdziemy do tego, czyli dyscyplinę też zabija i niszczy, niszczą też emocje, ale pierwsza kwestia to jest to, że ludziom się wydaje, że dyscyplina jest nudna. Oczywiście nie mówię, że na początku, bo tutaj też o tym powiemy, że wszystko na początku, każdy nowy projekt, zresztą też tutaj podczas tego rejsu na katamaranie było bardzo wesoło, pozytywnie i też było dużo takich burz mózgów, pomysłów na biznesy, na zarobienie większych pieniędzy i właśnie obserwowałem minę osób, gdy mówi się o nowych projektach, a tutaj mamy coś, co jest nudne i ja po latach gdzieś tam zrozumiałem, wyciągnąłem te wnioski, że najwięcej pieniędzy zarobiły mi rzeczy, które z boku ktoś może spojrzeć, że są nudne, bo ja w kółko powtarzam te same schematy, piszę podobne maile od lat, prowadzę podobnie webinary, mamy od wielu, wielu lat podobne lejki sprzedażowe, no i to powoduje, że ja zarabiam pieniądze, a osoby zawsze mają coś nowego, nie? Czyli podążają gdzieś tam za tymi świecącymi się błyskotkami, no i w jednym miesiącu nagrywają rolki, później widzą, że coś innego jest modne, przeskakują na jakiś inny pomysł. No i teraz jeżeli ja robię coś przez 14 lat, czyli policzmy sobie 12 razy 14, ileż to jest miesięcy, a ktoś zmienia swoje strategie, rzuca się gdzieś tam na nowe rzeczy co miesiąc, no to ja jestem 14 razy lepszy od tej osoby, która robi coś na przykład co roku. I to jest właśnie ta siła tej dyscypliny. Więc dyscyplina może się wydawać nudna i ja bardziej nawet bym powiedział, że i ona musi się z boku wydawać nudna, bo jest powtarzalna. To jest wszystko wbrew naszemu mózgowi, ale wszystko, co przynosi prawdziwe efekty, przynosi prawdziwy sukces, jest robione przeciwko temu, co mówi mainstream, co przeczytasz w social mediach, co przeważnie ci będą doradzały te osoby, które są z tych 99% ludzkości, które nie zarabiają żadnych jakichś fajnych pieniędzy, ani ponadprzeciętnych, no to wychodzi na to, że wszystko musimy robić odwrotnie. Więc większość ludzi szuka w biznesie emocji, zabawy, przedszkola, czegoś, co przyniesie mu właśnie te fajne emocje, jakieś tam ekscytacje. A ja zrozumiałem, że w biznesie trzeba szukać właśnie tej nudy, tej powtarzalności. Zresztą też mówił o tym Warren Buffett, wielu ekonomistów, że na przykład ekonomia, zarabianie pieniędzy ma być tak ciekawe jak obserwowanie schnącej farby i twoje życie może być dzięki temu ciekawe. I ja też tak zrozumiałem, że dzięki dyscyplinie, która z boku się wydaje nudna, no boż ileż można codziennie nagrywać na przykład TikToków. Ja tam już chyba nagrałem ich ponad 2,5 tysiąca. Dzisiaj przed chwilą właśnie też pokazując klawiaturę, która mi się zepsuła i musiałem jakoś wybrnąć z tej sytuacji, nagrałem TikToka o tym, jak sobie z tym poradzić, więc nagrywam go od wielu lat, te TikToki codziennie i to jest właśnie ta moja dyscyplina. I to z boku się wydaje nudne, ale nudne rzeczy spowodują, że osiągniesz ponadprzeciętne wyniki i to będzie ci dawało tą frajdę. Czyli nieczynności powinny ci dawać frajdę, nie zawsze one muszą pachnieć, nie zawsze muszą być ekscytujące z wodotryskami, bo jak może być coś ekscytujące, jeżeli coś robimy 14 lat non-stop, więc większość ludzi nie wytrzyma miesiąca. Jeżeli ktoś wytrzymał 14 lat robiąc te same rzeczy, jest traktowany jak szaleniec, no i tylko szaleńcy zarabiają duże pieniądze. Jeżeli twoje czynności są nudne, to sobie pogratuluj, bo to powoduje, że prawdopodobnie masz ponadprzeciętne efekty. Czyli jeżeli ktoś w nudny sposób ćwiczy te same ćwiczenia i je te same rzeczy od wielu, wielu lat i ma efekty, no to właśnie ta nuda spowodowała, że ma ponadprzeciętne i niesamowicie ciekawe efekty. Więc dyscyplina, musisz sobie skojarzyć to, że czynności mogą być nudne, a nawet będą, I to nie jest nic normalnego, bardziej jest to coś normalnego, jeżeli chodzi o ludzi sukcesu, ale efekty są wtedy ponadczasowe, czyli stawiaj na efekt, nie stawiaj na samą ciekawość i ekscytację związaną z procesem. Druga kwestia to jest to, co niszczy tą dyscyplinę, to brak zrozumienia tego, że dyscyplina działa wbrew mózgowi, więc twój organizm, twoja głowa, twoja psychika, twoje zwoje mózgowe, twoja biochemia nie będzie cię wspierała w osiąganiu sukcesów. Niestety. Tak naprawdę mózg, już często o tym mówiłem, nie służy do osiągania efektów, nie służy do myślenia, nie służy do tego, żebyś osiągał ponadprzeciętne efekty. Dlatego często się mówi, że osiągnąłem coś, bo pracowałem nad mózgiem, nad swoim umysłem, że wszystko siedzi w głowie i dopiero tam przemeblowanie w tamtym miejscu, zrozumieniu, jak działają emocje, jak działa twoja głowa, powoduje, że mamy ponadprzeciętne efekty. Więc dlaczego mózg cię nie będzie wspierał? Dlatego, że mózg uwielbia nowości, lubi nagradzać cię za to, że robisz coś nowego, że zbierasz informacje, że ciągle jesteś na topie, że ciągle przeglądasz social media, ale nie będzie cię nagradzał właśnie za powtarzanie wcale tych nudnych czynności. Jeżeli chcesz to sprawdzić, porozmawiaj z kimkolwiek, kto robi coś powtarzalnie od wielu lat. I jak mu zadasz to pytanie, bo z wieloma osobami rozmawiałem z tej top 1, osiągnęli czy w biznesie, czy w sporcie jakieś bardzo, bardzo, bardzo ponadprzeciętne wyniki, to właśnie mówią o tym, jak trudno jest utrzymać miesiąc dyscypliny, ale co się dzieje w głowie po roku, po 2 latach, to są już naprawdę niesamowite rzeczy. Ja przykładowo, jeżeli chodzi o TikToka, nagrywanie codziennie po kilka TikToków przez 2-3 lata już chyba mniej więcej i robienie innych rzeczy w takiej dyscyplinie, no to pokazało mi, ile trzeba walki, żeby robić właśnie te nudne, powtarzalne rzeczy, które no stety dają najlepsze efekty. Więc na pewno będzie to praca mocna z głową, bo po prostu mózg lubi nowość. Dlaczego mózg lubi nowość? Mówiłem o tym wielokrotnie. Mózg jest wtedy happy, jest szczęśliwy, będzie cię nagradzał dopaminą, jeżeli masz jak najwięcej informacji, bo to ci zwiększa szansę na przeżycie. Mózg jest od tego, żebyś przeżył, żebyś przekazał DNA, ale to ty musisz sobie wszystko poprzeramowywać, pozmieniać w głowie, właśnie wypracować sobie dyscyplinę wbrew mózgowi, bo on będzie się męczył, żeby osiągnąć ponadprzeciętne wyniki. A że większość ludzi poddaje się umysłowi, poddaje się swojej głowie, no to efekty ponadprzeciętne osiąga tylko niewielu. Więc jeżeli zrozumiesz i poczujesz, że na przykład takie jest częste słowo wypaliłem się, przestało mnie to bawić, no to jest właśnie sygnał z twojego mózgu. Poddałeś się właśnie swojemu mózgowi. Oczywiście może być tak, że ciężko ci się coś robi, jeżeli na przykład już twój biznes nie przynosi ci tej satysfakcji, po prostu cię zmęczył, widzisz, że możesz coś robić innego, to okej.
Ale jeżeli robisz to dlatego, że zawsze tak będziesz robił, bo tak działa mózg, że on ci stworzył tą halucynację, że musisz zacząć coś nowego, to pamiętaj, że prawdziwy mistrz to jest osoba w biznesie, która robi coś powtarzalnego na przykład przez 10 lat i on się stał mistrzem tego jednego biznesu. Przykładowo potrafi sprzedawać krany albo prowadzić biznes, który coś produkuje przez te 10 lat i dopiero wtedy osiąga mistrzostwo. I niestety w większości przypadków, jeżeli ktokolwiek dochodzi do jakiegoś poziomu, zbliża się do mistrzostwa, to przeważnie wszystko to położy właśnie takimi słowami: wypaliłem się, znudziłem się, czyli paradoksem ludzi, nawet tych, którzy już coś fajnego osiągają, to jest to, że to zakopują, niszczą, dlatego że słuchają swojego umysłu. Ja często mam, ludzie się pytają, czy masz zwątpienia. Często mój umysł ma różne zwątpienia, ale ja nauczyłem się z nim pracować i wiem, że to jest po prostu jakiś tam wylew chemii w mózgu, może on na przykład, nie wiem, źle się czuje, bo jest nienajedzony i sugeruje mi, że to mój biznes mnie znudził, albo zmęczył, albo mam jakieś, nie wiem, emocje typu jestem smutny i tak dalej. I zawsze wiem, że okej, coś tam on sobie wymyśla i wiem, że jak rano wstanę albo za godzinę, będzie tak jak trzeba. Więc na tym to polega. Trzecia rzecz, taki zabójca właśnie naszej dyscypliny, to jest ta pogoń za emocjami. To już trochę tutaj wybrzmiało, więc jeżeli szukasz emocji, emocji możesz szukać, pójdź sobie na mecz, tam jest dużo emocji, nie wiem, obstaw w lotka, chociaż nie polecam hazardu oczywiście, ale tu są emocje. Pośmiej się ze znajomymi, pójdź z nimi na kawę, na pizzę czy na coś innego. I tam mogą być emocje, ale w biznesie masz mieć Excela. Albo masz efekty, albo ich nie ma. Nawet nie wiesz, jak ludzie naprawdę już na wysokim poziomie biznesowym, ile są w stanie wymyśleć sobie różnych kłamstw, żeby oszukać się, że Excel nie jest tak ważny, jak właśnie mi się wydaje, albo mój biznes mnie bawi, albo już za chwilę będę bogaty. Ludzie uwielbiają się oszukiwać, alkoholicy oszukują się, że nie potrzebują pomocy i tak samo biznesmeni przeważnie oszukują się, że nie potrzebują mieć efektów biznesowych, że można prowadzić biznes bez efektów, bez zwiększania tych efektów, czyli szkolą się, jeżdżą, wykonują tam różnego typu salta emocjonalne, jakieś tam eventy i tak dalej. Jeżeli zapytam, czy przez te 5 lat zrobiłeś naprawdę potężny progres i ta osoba powie, że nie, no to i tak wymyśli coś, co ma zatuszować ten brak efektów, ale jeżeli nie masz efektów, no to tak naprawdę coś robisz nie tak, czegoś nie wiesz, albo po prostu nie wdrażasz tego, co już wiesz. Więc emocje są fajne w wielu tam różnych obszarach, ale na pewno nie w robieniu biznesu. Więc kolejną taką przeszkodą do osiągnięcia ponadprzeciętnych wyników jest perfekcjonizm, czyli wiele osób zamiast skupić się właśnie na tym, żeby wypracować dyscyplinę, chcą zrobić ten jeden produkt, jedno wideo, nagrać ten pierwszy perfekcyjny podcast.
Choroba ta zwana perfekcjonizmem jest na tyle idiotyczna, że tak naprawdę to, co ci się wydaje perfekcyjne, ludzie nawet na to nie spojrzą albo w ogóle tego nie zauważą, bo ci, którzy są najlepsi, to nie są ci, którzy są perfekcyjni, tylko to są ci, którzy wykonali wielokrotnie tą samą pracę. Czyli genialni artyści, na przykład malarze, to nie są ci, bo myślę, że nie znasz malarza czy pisarza, który napisał jedną stronę, którą pisał przez 10 lat i ona się stała, nie wiem, jakimś niesamowitym dziełem, tylko przeważnie ci, których podziwiamy, to są te tak zwane dupogodziny, czyli oni wygrali nie jednym dziełem perfekcyjnym, tylko wygrali dzięki obsesji tysiącami dzieł. Jeżeli sobie poczytasz o największych malarzach, nie wiem, Picasso, Van Gogh, to zauważysz, że oni nawet nie chodziło im o perfekcjonizm, może oni chcieli osiągnąć pewną wizję, ale to chodziło na tyle mocną obsesję malowania, tworzenia, że bardziej zamiast ich motywować, musieliśmy ich powstrzymywać. Więc wiele osób mówi, potrzebuję motywacji, to już jest to stracona osoba na wstępie, dlatego że musisz doprowadzić do takiej sytuacji, kiedy ludzie nie mogą cię powstrzymać, a nie potrzebujesz motywacji. Musisz mieć taką obsesję na tworzeniu, nagrywaniu, czy tworzeniu biznesu, czy zarabianiu pieniędzy, żeby ludzie mówili ci, żebyś przestał. I to jest ten najlepszy model. Więc perfekcjonizm jest spisany na porażkę z jednego prostego powodu, że większość ludzi nie doceni tego jednego dzieła, bo jeszcze ciebie nie znają, a trudno być znanym, jeżeli ludzie mogą cię zobaczyć tylko raz, jakieś twoje dzieło. Więc tutaj dyscyplina jest o wiele ważniejsza. Dyscyplina, czyli powtarzanie pracy. Dyscyplina jest prosta, jeżeli to, co robisz, jest twoją obsesją i po prostu nie możesz bez tego żyć. Czyli ktoś, kto, nie wiem, jest maratończykiem, ćwiczy jakiś tam konkretny sport, no to jest to przeważnie osoby, które mają obsesję na tym punkcie i po prostu nie mogą bez tego żyć i to kochają. Ale są osoby, często mi piszą, że właśnie za każdym razem, gdy idą na siłownię, to tego nienawidzą, ale te efekty, które osiągają dzięki niej, uwielbiają. Więc perfekcjonizm też tutaj ci będzie przeszkadzał i moją odpowiedzią na perfekcjonizm jest to, żeby właśnie skupić się na ilości godzin, ilości pracy, ilościowym jakimś celu, czyli na przykład będę nagrywał 3 rolki dziennie, będę pisał jedną stronę dziennie, będę pisał 10 stron dziennie, będę prowadził bloga pisząc raz na 3 dni konkretny artykuł. I tutaj utrzymanie tego jest o wiele ważniejsze niż napisanie świetnego artykułu, bo jeżeli piszesz codziennie, jeżeli nagrywasz codziennie, to efektem tego wszystkiego właśnie jest perfekcjonizm i to jest ten piękne, czyli po to budujesz dyscyplinę, żeby ona właśnie zrobiła coś, co ludzie określą jako geniusz. Piąta rzecz, czyli styl życia. Na przykład teraz podróżując, tutaj pływaliśmy sobie na katamaranie, to było coś, co gdzieś tam wytrąciło moją dyscyplinę W tym kontekście, że musiałem mocniej pracować nad tym, żeby ją utrzymać, tak jak teraz w hotelu nie byłem pewien, jakie są warunki, więc o wiele łatwiej się utrzymuje dyscyplinę, jeżeli też nie zmieniasz cały czas warunków. Często osoby, które gdzieś tam są na diecie, gdzie też jest potrzebna dyscyplina, no właśnie często mówią o tym, że przeważnie rzucają tę dietę albo jest ten wyłom, który rozwala cały system, bo z dyscypliną jest tak, że twój mózg, jako że nie będzie cię w tym wspierał, w tym utrzymaniu tej dyscypliny, no to tylko czeka na ten moment, kiedy powiesz, dobra, dziś sobie odpuszczam, no i jak troszeczkę otworzysz te drzwi, no już tam wsadza całą nogę, później całe ciało i po dyscyplinie i znów zaczynasz się staczać, bo w jakichś tam swoich odwrotnych nawykach. Więc styl życia też jest ważny i pielęgnując styl życia, czyli pewną powtarzalność, rutynę, nie zgadzając się na rozproszenie, jeżeli masz jakiś konkretny cel, czy tak jak ja mam zarabianie, celem jest zarabianie pieniędzy, więc ja unikam rozproszenia, jakichś tam spotkań, niepotrzebnych rozmów i wyjazdów po to, żeby utrzymać dyscyplinę po prostu na zarobieniu kolejnego miliona w danym miesiącu. To jest tak proste, że niestety większość ludzi sobie z tym nie radzi. Szósta rzecz to jest brak celu, o którym już trochę tutaj powiedzieliśmy, więc nie utrzymasz dyscypliny i nie zbudujesz, bo jest to coś bolesnego przeważnie dla naszego mózgu, gdyby to nie było coś bolesnego dla naszej psychiki, a co za tym idzie później, to się trochę nawet niektórzy odczuwają to na poziomie jakiegoś tam prawie bólu fizycznego, jeżeli muszą znów coś zrobić, więc jeżeli nie masz celu, nie wytrzymasz tego wszystkiego i nie wypracujesz tej dyscypliny, jeżeli nie wiesz, po co to robisz, więc to dlaczego to robisz jest o wiele ważniejsze niż jak to będziesz robił. Czyli jeżeli masz cel, to też zbudujesz sobie tą dyscyplinę, a jeżeli zbudujesz dyscyplinę, osiągniesz ponadprzeciętne efekty, więc jeżeli brakuje ci dyscypliny, to może właśnie zacznij od tej podstawy. Po co mi jest ta dyscyplina? Dlaczego mi zależy na tym, żeby mieć dyscyplinę? Bo jeżeli tylko dlatego, że to z boku fajnie wygląda, bo sobie, nie wiem, o kogoś oglądasz, czy jakichś sportowców, wymiataczy i mówisz sobie, fajnie by było mieć takie efekty, prawdopodobnie nie zapłacisz tego rachunku, który płacą najwięksi, bo gdyby tak było, już byś go płacił. Więc warto zacząć od tego celu, czyli wiedzieć, dlaczego to robisz. Też tutaj na rejsie mówiliśmy właśnie o tym znaczeniu desperacji, a nie samej motywacji, czy też inspiracji. Desperacja to jest sytuacja, kiedy nie masz wyjścia i musisz coś zrobić, czyli dla mnie takim hakiem na motywację, żeby być zmotywowanym i żeby nam się chciało, to jest stworzenie sobie takich warunków, z których nie masz wyjścia. W przypadku kursów internetowych i zarabiania w internecie polega to na tym, że jeżeli sprzedasz kurs, którego nie ma, czyli taką obietnicę i robi się, to się nazywa przedsprzedaż, czyli ok, zapłaciłeś, ja za 3 miesiące nagram ten kurs, zadam ci pytanie i w tym kursie będą odpowiedzi na twoje pytania, no to nie masz wtedy wyjścia i musisz taki kurs nagrać. Czyli osoba, która mówi, chcę nagrać kurs, ale nie mam motywacji, więc jeżeli wprowadzisz się w tego typu sytuacje, które będą, nie będzie po prostu z nich wyjścia, to jakby masz już gotową motywację, a ta gotowa motywacja spowoduje, że zrozumiesz, że bez dyscypliny nic tak naprawdę nie osiągniesz. No i wtedy z motywacją jesteś w stanie sobie zapłacić ten rachunek właśnie za dyscyplinę, za powtarzalność wielu czynności. I siódma kwestia to jest nagroda, zanim skończysz walkę. Wiele osób zabija swoją dyscyplinę właśnie dlatego, że zbyt wcześnie zgadzają się na to, żeby już sobie wypłacić ten rachunek, żeby sobie opróżnić ten rachunek, zrobić sobie tą wypłatę, czyli byłem zdyscyplinowany ten miesiąc, to teraz sobie zrobię nagrodę. I na przykład osoby, które są na diecie, no to idą sobie coś tam podjeść. Jeżeli masz na tyle twardą psychę i wielu osobom się to udaje, jak najbardziej to jest to do zrobienia, ale bardzo często to, co powiedziałem wcześniej, taki malutki wyłom, czyli troszeczkę tego światła, które wpuszczamy przez te otwarte drzwi, powoduje, że wtedy ktoś wywala nam to z futryną i tylko ten mózg czekał, żeby mieć ten precedens i wtedy powiedzieć, widzisz, można tam sobie zjeść cukier i później się zaczyna cała lawina. Więc zaobserwuj sobie tą powtarzalność u siebie pewnych schematów, więc jeżeli często tak masz, że dochodzisz prawie do jakiegoś tam swojego celu i potem to wszystko się psuje, bo zrobiłeś albo zrobiłaś sobie taki wyłom, no to wiesz, że jeszcze dłużej musisz pracować nad tą dyscypliną. Jeżeli ja teraz nagrywam podcasty i to jest tam chyba 167 odcinek, no to działa to na takim poziomie, że ja na przykład to, że teraz jest hotel, tu hałasy jakieś tam, nie jest to idealne warunki, nie są to idealne warunki do nagrywania podcastu, ale ja w ogóle nawet się nie zastanawiam nad tym, że mógłbym sobie to odpuścić, a to, że sobie tego nie odpuszczę i jest to dla mnie naturalne i nie wymaga już tyle energii, żeby się przekonać, żeby sobie powiedzieć nagraj dzisiaj i nie odpuszczaj, no to jest wszystko przez zasiedzenie, czyli przez ilość tych powtórzeń, czyli tyle się z tego byka brałem za rogi, tyle ujeżdżałem tego wewnętrznego konia, który chciał powiedzieć zróbmy coś nowego, przestań, to już tyle tego zrobiłeś, że on po prostu się poddał, czyli znaczy on jest uśpiony bardziej jak ten wulkan tutaj na Martynice, więc jest uśpiony. Oczywiście nie można sobie odpuścić, bo później będzie z tym problem, czyli łatwiej jest utrzymać dyscyplinę niż do niej wracać, wtedy potrzebujesz więcej energii, ale im dłużej wytrzymasz, tym większe prawdopodobieństwo, że później to tak wmasuje się jakby w twój dzień, w twoje ja, że już ta dyscyplina jest jakby jest częścią ciebie. Tak kiedyś mi bardzo na wyobraźnię zadziałał Jimi Hendrix, o którym mówiono, że on miał taką dyscyplinę, że nawet sypiał z tą gitarą i ktoś tam świetnie napisał, że ona stała się jakby częścią jego ciała. I tak właśnie jest z dyscypliną. Jeżeli utrzymasz dyscyplinę przez wiele miesięcy i przez wiele lat w jakiejś jednej prostej rzeczy, to później ta dyscyplina staje się częścią ciebie, czyli bardziej ci tego brakuje, czujesz się, jakbyś nie miał ręki, na przykład jeżeli nie pobiegasz, niż musisz się do tego zmuszać. Więc jeżeli wytrzymasz wystarczająco długo w swojej dyscyplinie, dyscyplina stanie się częścią ciebie i nie będzie już niczym normalnym dla innych. Gdzieś tam z boku będzie czymś normalnym, ale dla ciebie nie. Więc też nie rób sobie zbyt wcześnie tych wypłat, nie świętuj za wcześnie tego, że utrzymałeś dyscyplinę, a kiedy masz to skończyć? Raczej nigdy, bo z dyscypliną i z sukcesem jest tak, że jest to przeważnie droga tylko w jedną stronę, bo każde zatrzymanie się, każde powiedzenie ok, to już mi wystarczy, albo każde brawa, które otrzymasz, i jeżeli się na nich skupiasz, będziesz się skupiał, czyli nagrasz sobie te brawa, powiesz, wypadłem już z gry, ale mogę sobie puszczać moje super mecze, no to już się skończyłeś, a większość ludzi nie dąży do tego, żeby się kończyć, więc jest to, sukces jest wyrokiem na całe lata i trudno już później powiedzieć koniec. Więc to był taki podcast, w którym opowiedziałem Ci z Martyniki w ciekawych warunkach, z muzyką w tle, o tym, jak pracować nad dyscypliną, bo ona jest chyba najważniejsza w tym wszystkim. No i także wierzę, że Ci to pomoże utrzymać Twoją dyscyplinę. Zapraszam Cię do kolejnego odcinku podcastu w kolejny poniedziałek o 7:15. Do usłyszenia. Cześć, z tej strony Mirosław Skwarek.